Służba ratowniczo-poszukiwawcza w Ustce dysponuje statkiem ratowniczym Orkan trzy tysiące. Jest to jednostka S A R ratowniczo-poszukiwawcza, która operuje na całym Bałtyku. I zaraz zobaczymy, jak wygląda w środku, zwiedzimy ją i jak funkcjonuje służba ratowniczo-poszukiwawcza na tym, na tej jednostce. Stacja ratownictwa Ustka dysponuje jednostką ratowniczo-poszukiwawczą Orkan trzy tysiące. Jest to statek zbudowany w Polsce, w Stoczni Marynarki Wojennej w Gdyni z aluminium. No jest to największa, największy, jeden z trzech największych polskich statków ratowniczych. No i zaraz dowiemy się, jak funkcjonuje taki statek, jak podejmuje się rozbitków i jak wygląda on w środku. Statek ratownictwa morskiego Orkan. Jesteśmy w sterówce. No jest to bardzo zaawansowana technologicznie jednostka. Jeden z największych polskich statków ratowniczych. Tutaj pan kapitan może coś o nim opowie.
<laughs> Dzień dobry, starszy oficer Marek Witbrod. Jesteśmy tak na statku ratowniczym Orkan. Jeden z trzech klasy S A R trzy tysiące to są typowo ratownicze statki największe na wybrzeżu. Jeden większy mamy statek, to jest statek rozlewowo-ratowniczy.
Co o statku?
Maszyny, moc maszyn to
Trzy, mamy trzy silniki, dwa silniki po tysiąc czterysta kilowatów, jeden silnik dwa tysiące kilowatów. Statek jest napędzany trzema śrubami napędowymi. Śruby boczne to są śruby nastawne, śruba środkowa skoku stałego, to jest tak zwana śruba prędkości maksymalnej. Statek rozwija około dwadzieścia jeden węzłów na trzech silnikach,
czyli jakieś czterdzieści kilka kilometrów na godzinę.
około, około czterdzieści kilometrów na godzinę można powiedzieć. Na rufie mamy osobną jednostkę ratowniczą, to jest szybka łódź ratownicza, ona z kolei trzydzieści węzłów rozwija.
To przypomnę, że to jest około sześćdziesięciu na godzinę.
Tak, można tak powiedzieć, niecałe razy dwa się liczy. Na statku pracuje siedem osób, siedmiu ratowników jest. Załoga składa się z, z działu pokładowego, tu jest kapitan, zastępcą kapitana jest starszy oficer, czyli ja, dwóch, trzech marynarzy. W dziale maszynowym starszy mechanik i drugi mechanik. Dyżur pełnimy przez dwa tygodnie bez przerwy. Przyjeżdżamy na dwa tygodnie, mieszkamy na bazie w Ustce. Przez całe te dwa tygodnie jesteśmy gotowi do wyjścia w akcji w każdym momencie w ciągu piętnastu minut. Od otrzymania zgłoszenia w ciągu piętnastu minut jesteśmy gotowi do wyjścia w morze. Statek jest wyposażony w pomieszczenie dla osoby rannej, poszkodowanej w jakiś sposób medyczny. Na wyposażeniu mamy właściwie jak karetka. Na, na ulicach jeżdżą karetki. No to my mamy taki sam sprzęt, czyli mamy i defibrylator, i mamy respirator, mamy środki opatrunkowe, instalację tlenową do zabezpieczenia złamań, ran ciętych, szarpanych, pełna reanimacja. Mamy też ze względu na to, że pracujemy na morzu, częstym objawem, znaczy częstym skutkiem jakichś wypadków na morzu łączących się z wypadnięciem do wody jest hipotermia. Jesteśmy wyposażeni, wyposażeni w sprzęt umożliwiający przywrócenie ciepłoty ciała. To są dwa sposoby. Jedno to jest lampa Grzejąca rozbitka, a drugie to są koce grzewcze, którymi możemy przykryć rozbitka jak kołderką. Podłączamy to do prądu, to jest zasilane elektrycznie i przywracamy ciepłotę ciała. Tego normalnie nie ma w karetkach, to jest taka specyfika nasza morska.
Dlaczego pęknęło?
Yy, Tu leżą na wierzchu plecaki, to nie jest z powodu braku utrzymania porządku na statku, tylko one muszą być pod ręką, bo te plecaki zabieramy ze sobą, jeżeli do akcji wychodzi łódź ratownicza.
Tak, w przypadku, jeżeli jest akcja, to się wchodzi tędy, pobiera plecak i wychodzi tym wyjściem.
To zależy, kto jest kim, bo ja tędy nie wchodzę. Jestem dowódcą łodzi, to ubieram się i od razu idę na łódź. Yy, Jeden z marynarzy ma w obowiązkach przejście tędy, zabranie plecaków i umieszczenie nam na łódź.
I wejście też jest tędy z, z osobą poszkodowaną.
Tak, są, są drzwi bezpośrednio na pokład. Można osobę poszkodowaną, ranną bezpośrednio tutaj do, do pomieszczenia medycznego wnieść, położyć na noszach. To są nosze dokładnie takie same, jak się używa w karetkach. Także to, tu następne podobieństwa do, do zwykłej służby zdrowia, którą każdy widzi na ulicach. Statek jest wyposażony w żurawik pokładowy. On nam służy do, do różnych celów, do, do podnoszenia cięższych rzeczy. Yy, Tutaj widzimy windę holowniczą do holowania innych jednostek. Najważniejsze na rufie łódź ratownicza, szybka łódź ratownicza. Może współpracować ze statkiem, może działać jako osobna jednostka, czyli jeżeli coś się bierze, dzieje blisko, blisko brzegu, jest potrzebna szybka reakcja związana powiedzmy z wyciąganiem ludzi z morza lub pomocy jakiejś mniejszej jednostce, to wtedy wypuszczamy samą łódź ratowniczą, na której płyną trzy osoby. Dowódca łodzi, dwóch załogantów. I tak samo łódź ma pogotowie piętnastominutowe, czyli piętnaście minut od zgłoszenia jesteśmy gotowi do wyjścia w morze.
Jeżeli stąd podejmuje się rozbitków, bo tutaj mamy ten pokład dosyć nisko, chyba właśnie dlatego, żeby tych rozbitków szybko podjąć z wody, tak?
Znaczy, podjęcie rozbitków z wody można dokonać na dwa sposoby. Jeden to tutaj z burty widać prawej czy z lewej, obojętnie, mamy siatki ratownicze.
To jest obsługiwane hydraulicznie, taka siatka ratownicza. Wtedy te liny się demontuje, siatkę wyrzuca się na, na zaburtę, podczepia pod żurawik, tworzy się taki jakby podbierak, który, na który yy, wpływa osoba nieprzytomna, czy co tam trzeba podjąć, i podejmuje się bezpośrednio na pokład. Yy, metoda jest dość ryzykowna z tego względu, że statek musi manewrować, w pobliżu są śruby napędowe, także trzeba by bardzo dokładnie manewrować, żeby człowieka nie uszkodzić tymi manewrami. Dlatego bezpieczniejszym sposobem jest opuszczenie łodzi ratowniczej. Nawet może się okazać szybszym sposobem, bo otwieramy furtę rufową, wsiadamy, opuszczamy łódź, podejmujemy rozbitka, wjeżdżamy z rozbitkiem na pokład i już bezpośrednio, bez przekazywania z jednostki na jednostkę na wodzie, bo to jest zawsze jakieś ryzyko. Jedna jednostka się w swój sposób buja, druga w swój i to są ryzykowne operacje, dlatego bezpiecznie jest wjechać na slip, gdzie łódź już jest sztywnie, na, sztywno na statku i rozbitka bezpośrednio do pomieszczenia dla poszkodowanego przetransportować.
Na statku może się znajdować zgodnie z przepisami do stu pięćdziesięciu rozbitków. Tak możecie podjąć?
Mamy zapisane, że do stu pięćdziesięciu rozbitków możemy podjąć.
Byłoby tu ciasno trochę, nie?
Byłoby tu ciasno, to jest policzone taka ekstremalna y, sytuacja. Y, oczywiście to by nie mogli być roz, rozbitkowie wszyscy w stanie y, ciężkim, bo leżących miejsc tyle nie mamy. To by musiały być osoby najlepiej przytomne, y, które byłyby w stanie nawet pozostać na pokładzie. Także taka pogoda jak dzisiaj, jeżeli by coś się zdarzyło i na krótkim dystansie trzeba prze, przetransportować, to faktycznie sto pięćdziesiąt osób by tutaj się zmieściło.
No jesteśmy w siłowni, czyli w maszynowni statku Orkan trzy tysiące. Tu mamy chyba najpotężniejszy silnik.
Prędkość, silnik prędkości maksymalnej, z tyłu widać jeden z agregatów prądotwórczych,
Tak. Ale ten silnik jest olbrzymi, jest jeszcze doładowany. No, sam wylot spalin, tak zwany rura wydechowa, jest tu olbrzymia.
dwie sprężarki. Przechodzimy do maszynowni rufowej.
To jest maszynownia rufowa.
Tutaj mamy po burtach, po burtach silniki manewrowe, czyli te mniejsze powiedzmy.
tysiąc czterysta kilowatów.
Tak.
Troszeczkę więcej.
Jeden po prawej, jeden po lewej.
No, są to potężne silniki, także.
I na środku drugi agregat prądotwórczy.
No i stąd zasilany jest statek z tego agregatu.
Jest tutaj to bardzo rozbudowana maszynownia.
Tutaj przechodzimy do pomieszczenia maszynowego. W tym miejscu największe urządzenie to jest tak zwany power pack, czyli pompa hydrauliczna do napędzania wszystkich urządzeń hydraulicznych na pokładzie, czyli kabestanów, kabestanu kotwicznego, furty rufowej, żurawika, wszystko co jest napędzane hydrauliką. Mamy oczyszczalnię ścieków. Statek jest nowoczesny, także nie, nie, nie wyrzucamy ścieków za burtę bezpośrednio, tylko mamy oczyszczalnię ścieków specjalną.
A woda zęzowa jest wy-, wypompowywana?
Nie, wody zęzowej nie wypompowujemy normalnie. Nie mamy problemów z przeciekaniem, także wód zęzowych mamy bardzo mało. Jeżeli tego się nazbiera, normalnie się odbywa to w taki sposób, że zęzy do specjalnego zbiornika na wody zaolejone się przepompowuje. Jeżeli się nazbiera w tym zbiorniku, to zdajemy na ląd. I tam odpowiednie służby zajmują się oczyszczeniem tego. Nie wylewamy wód zęzowych do morza.
A tutaj to urządzenie
Na dziobie to jest pomieszczenie steru strumieniowego, czyli to jest silnik steru strumieniowego. Tutaj u góry widzimy sam silnik, na dole w poprzek statku jest tunel, w którym jest śruba i powoduje, że możemy skręcać yy, dodatkowo.
strumieniem. Tak, także manewrowość tego statku jest bardzo sprawna, bardzo wysoka.
Jako że na statku mieszkamy, no to widać też suszarkę do ubrań.
Hmm.
Znaczy mieszkamy, jeżeli płyniemy w morze gdzieś. Normalnie na bazie, ale statek jest przystosowany do, do przebywania osób w dłuższych akcjach i mamy taki sprzęt jak pralka, suszarka.